Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w The Sims 3 po mega giga długiej przerwie. Jak wiecie, jak mnie śledzicie gdzieś tam na Instagramie, czy w ogóle na Discordzie, czy też oglądacie inne odcinki, to wiecie, że ja już mówiłam wielokrotnie, że mam taki przestój, jeżeli chodzi o The Sims 3, nie chce mi się grać w trójkę i też, wiecie, nie chcę nagrywać na siłę albo specjalnie, czy coś, więc słuchajcie, tak, to była taka przerwa, ale już się skończyła. Tak jest, skończyła się. No i myślę, że wracamy do mojej serii ostatniej, czyli do Kylie i naszego powoli na szczyt. No, na tym szczycie praktycznie już, słuchajcie, jesteśmy. Mało nam brakuje. No ale kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i mamy Kylę. Kyla ma 26 dni do bycia staruszką. Jak wiecie, oni wzięli w ostatnim odcinku ślub w Egipcie. Też niedawno się przeprowadzili tutaj. Mieszkamy sobie w tym mieście właśnie z tego dodatku Zostań gwiazdą, o, proszę bardzo. No tak, tęskniłam za trójeczką i jej pięknymi widokami. No i co wam mam powiedzieć jeszcze tak o. 8. poziom mamy tej piosenkarki. Myślę, że dzisiaj na spokojnie wbijemy sobie pewnie 9. Zobaczmy, czy... O, no pewnie, że mamy jakieś występy. Dzisiaj jest niedziela. Dzisiaj mamy w Rodeo Go Go występ. No to elegancko. Ty byś chciała co? Ty byś chciała jeszcze dla napiwków jako piosenkarz występować. Masz słabe towarzystwo. Twój mąż, czy on będzie już sobie wstawał? Wstaje sobie już. No dobra, no to weź tutaj z nią coś tego, z czegoś. Czekaj, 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 czekaj. Czemu nie możesz z nią nic zrobić? Czy ona jeszcze się nie... A, bo ty się jeszcze nie obudziłeś chyba. Dobra, wstawaj. Wstań, wstań, pogadacie sobie troszeczkę. Ty dzisiaj masz z tego, co kojarzę, wolne, tak jest. To może sobie pograsz troszeczkę na swoich... A, tutaj mamy te różne artefakty z Egiptu. Pograsz sobie na swoich różnych instrumentach. No a ja chciałam z wami pogadać, z wami, czyli z osobami, które są tutaj na moim kanale i oglądają The Sims 3. Będzie mi bardzo miło, jeżeli się wypowiecie, co sądzicie, czego oczekujecie i co chcecie. Czy chcecie, żeby... Bo jakby ta seria już praktycznie kończy jej się, jej ważność, Boże, cel, czyli te zdobycie 10 poziomu piosenkarstwa. Ja tak szczerze powiem, że też jakoś już mnie ta seria zmęczyła i też może przez to tak mi się, wiecie, odechciało tej trójeczki, jakoś po prostu ona do mnie Za bardzo nie ma tego czegoś ta seria. Tak myślę, na początku mi się fajnie tutaj grało z tą Kylą i w ogóle, ale coś mi tu brakuje i po prostu no nie chce mi się za bardzo jej już ciągnąć dalej i nagrywać bez sensu. Więc pomyślałam sobie, że albo
Goy.
skończę tę serię.
Gaborge?
No skończę już, bo w sumie cel taki główny, czyli ten 10.
Duasakabi Nipata?
poziom piosenkarki zostanie osiągnięty.
Skiva J.
I tak myślałam, że skończę to na 15 odcinkach, ponieważ to będzie ten, który oglądacie, jest 14, no i albo 15 będzie zakończeniem, albo już tym zakończę, zobaczę jeszcze, jak to zrobię.
Oh. Aww.
No i myślę o tym, żeby sobie, słuchajcie, wrócić, znaczy nie wrócić, tylko sobie zrobić coś nowego, coś fajnego, bądź wrócić do Legacy.
Monovano Learning. Zub Buyachi. Obansa Duakawa Hani Zizi.
Jak wiecie, ja mam z The Sims 3 Legacy, które już naprawdę długo się ciągnęło i było dość oglądane przez Was i tak myślałam sobie, żeby może do tego Legacy wrócić i po prostu ciągnąć dalej te pokolenia.
With me. Fuba Dubri Guna Wanzan. Nibansel.
Ja mówiłam, że Legacy nie znika na całko z mojego kanału, tylko właśnie będzie to taka przerwa. No i tak myślę, czy nie wrócić właśnie do Legacy, do naszej Aurory, do naszego, nawet już nie pamiętam, jak on się nazywał, do naszą farmę, trochę tam posiedzieć. Jak wiecie, u mnie w Legacy każde pokolenie jest tak jakby troszeczkę ma inny klimat, inny dodatek też jest ogrywany, więc teraz przy Legacy mamy farmę, przy Legacy mamy właśnie dodatek zwierzaki, mieszkamy w Appaloosa Plains, także może właśnie to by było czas i pora, żeby sobie do Legacy wrócić i sobie popogrywać troszeczkę takim wiejskim klimatem. No i pociągnąć nasze pokolenie kolejne. Także co wy na to? Piszcie, czy raczej wszystko resetujemy, idziemy od zera, zaczynamy jakąś nową serię, czy właśnie wrócimy sobie do Legacy. Dobra, jedz sobie ty też. Czemu ty idziesz spać w ogóle? Jest 8:30. Wiesz co, może sobie weźmiesz tutaj, o, pograsz sobie o tu. A ty co będziesz mogła porobić? Ty możesz sobie się, wiesz co, iść sobie wykąpać siebie. Wykąpać siebie. <laughs> Idź sobie wykąp się i po prostu po prostu pojedziemy może na miasto i może dla tych napiwków powystępujemy. A co ty chcesz? Posiadać lokal. Nie, to może najpierw ci zaznaczymy to. Tak jest. No, także dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcecie, żeby wrócić do Legacy, bo jeżeli chodzi o Ingrid, jak wiecie, na moim kanale też była taka seria jak Ingrid. Do niej nie wracamy, tu już nie odgrzewamy kotleta, zdecydowanie nie. Ingrid była i już się skończyła, ale Legacy się nie skończyło, ponieważ jest to wyzwanie, no i jak wiemy 10 pokoleń, a mamy 4 chyba.
No więc ja bym takie mam skłonność do wrócenia do Legacy, ale aczkolwiek wiem, że jest dużo nowych osób i może mają ochotę one właśnie coś nowego zobaczyć, więc dajcie koniecznie mi znać w komentarzu. Gdzie ty idziesz? A, ty idziesz grać, no tak. <laughs> Kazałam mu iść grać, a teraz na niego drę się, gdzie on idzie, no tak, no tak. Chciała, to ma. Będzie występowała sobie dla napiwków, proszę bardzo. Przynajmniej jej się tutaj zaliczyło. Patrzę, że tutaj jest fajny basen obok. O, proszę bardzo. Nie, no The Sims 3 to jest The Sims 3. Tu jest też taki klimacik, naprawdę. <laughs> Naprawdę, naprawdę. I tak cały czas się właśnie nad tym O, o, 1700, super, to jest impreza taka, widzę. No, 18:30, ja wiem, ja wiem. Ty sobie grasz, to sobie graj, bo przyjedziesz tutaj na występ swojej żonki. Żonki, żonki. No i tak sobie ciągle rozmyślam, czy co tu by zrobić, co tu by <laughs> zrobić. Ciężkie, słuchajcie, ciężkie, tak, ciężkie życie, tak, tak, tak. Ale chciałabym właśnie robić, jeżeli chodzi o The Sims 3, to serię, którą bardziej byście chcieli wy i co by się wam podobało. Czy właśnie coś nowego od zera, czy lecimy z Legacy, gdzie tam już mamy fabułę, mamy rodzinę, mamy historię i po prostu będziemy sobie żyć dalej, czy tworzymy coś od nowa. No, dajcie znać w komentarzach. Czy ty jako jej mąż możesz dać jej na przykład... Co pani się tak skrada? Halo? Za czym pani tak się skrada? Czy my możemy dać jej napiwek? Patrzcie, nie możemy. To słabo. <laughs> Czemu nie? Czemu nie? <laughs> No i lecimy z występem, z występem, z występem. Jest mąż? Jest. Dobrze. Patrzę, że ona się nie przebrała. W ogóle układ naszej sceny był też jakby niezapisany. Nie wiem dlaczemu. Nie wiem dlaczemu tak się stanęło, ale tak było. O ja. Dajesz jazzu, dajesz jazzu, naprawdę dajesz jazzu. Wee, oh my gosh. <laughs> Tak, dziewczyna z gitarą jest dla Aleksandra naszego parą, słuchajcie. No, tak ja tak w ogóle tak dawno nie grałam w trójkę, że tak tutaj podziwiam ciągle i wiecie, patrzę i te dźwięki z gry i tak <laughs> tęskniło mi się, tak jest, tęskniło mi się do trójeczki i naprawdę mam ochotę w nią sobie teraz popogrywać. I ostatnio nawet weszłam do rozgrywki i wiecie, chciałam sobie pograć tak po prostu w jakąś moją rozgrywkę prywatną taką, w którą bym mogła sobie coś te... Ja nie mam takiej rozgrywki, słuchajcie. Mam jakieś takie stare, ale już one naprawdę takie są, wiecie, niezbyt ciekawe i naprawdę, chyba że właśnie w... gorąca laska, w Ingrid, prawda, którą zakończyłam na kanale, to ewentualnie tu, ale takiej swojej, swojej, co by wam nie pokazywać, <laughs> to nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. I muszę chyba taką sobie, słuchajcie, ogarnąć. No serio.
Lili, la. No śpiewaj, śpiewaj. A kto jest, kogo utraciłaś? O nie. Willard? Ona z nim się... Ojej, biedna. Dobra, do Chin nie będziemy lecieć. Zaprzyjaźnisz się od nowa, chociaż nie wiem, kim jest ten sim, ale okej. Ej, jak ona ładnie zarabia. Dostała 5 tysiaczków. To był zachwycający koncert. No okej, no i patrzcie, już jesteśmy blisko, blisko, więc myślę, że 9. poziom dzisiaj nasz jest. Dobra, wracajmy do domu. A ty nie wracasz do domu? No też wracaj. No 5, no widzicie, ładnie można zarabiać. Ja pamiętam, że kiedyś właśnie jako taką swoją prywatną rozgrywkę miałam, to też pracowała moja simka jako piosenkarka i naprawdę, naprawdę właśnie fajnie, fajnie, fajnie zarabiała. No. Nom, nom, <laughs> nom, nom. Boże, jak ja bym chciała w ogóle odzyskać moje stare save'y z The Sims 3, jak ja miałam tam piękne, cudne i rozgrywki, do tej pory je rozpamiętuję, bo były takie fajne. <laughs> No ale ja nawet nie wiem, gdzie one się zatraciły, gdzieś tam, wiecie, w otchłani. <laughs> Ale lubiłam w nie pogrywać, słuchajcie, naprawdę. Dobra, wiesz co, weź sobie zjedz jakieś tutaj naleśniki mamy. Ty jesteś głodny, to też sobie zjedz jakieś tam naleśniki. No, także ten odcinek taki troszeczkę będzie poprzegadany. Pogadajmy o The Sims 3 powinien mieć podtytuł, <laughs> słuchajcie. Pogadajmy o The Sims 3. Także tutaj troszeczkę moich spostrzeżeń, moich pogadanek na ten temat. Niewiele o serii, tak naprawdę, tej akurat obecnej. Tylko ona nam tutaj towarzyszy co do pogadania <laughs> o tym wszystkim, o trójce na kanale. Czemu żeś tutaj się nawodnił? Tutaj się żeś coś ty narobił, pies. Coś ty narobił. Brud, brud. Patrzcie go, koleś leży na dywanie w łazience. Co to ma być? Wziął i leży. Krajsnal. Ale ziomek. Ile kosztujesz? No, schowamy ciebie. Nie wiadomo skąd żeś się wziął, ale żeś się wziął, <laughs> więc okej. Okej. O, festiwal lata, przybył do miasta, superancko, pojedziemy sobie tam. Dobra, ty tutaj, słuchaj, zostajesz, bo ty potem idziesz do pracy, a Kyla, let's go! Ty zresztą chcesz jechać na festiwal, więc lecimy, słuchajcie, na festiwal i sobie tam pogramy też dla napiwków. Dzisiaj o 17:30 mamy występ. Mamy kolejny występ, więc tam się też wybierzemy. Co ty masz? Oblała ćwiczenia. Kiedy ty ćwiczyłaś? Kiedy ty ćwiczyłaś, moja droga? Czy to tak na scenie, w sensie tak się przećwiczyłaś? Dobra, a ty wiesz, co masz robić. Ups, już nie podglądamy. Kompu, kompu, myju, myju. A później będzie grał sobie na tym.
O, co to za... Jaka muzyczka. Dobra, patrzcie, jaka nasza gwiazda. Tutaj naprawdę gwiazda limuzyną sobie leci. Leci, leci, leci. No i dobra, jesteśmy na miejscu. No tak, festiwale. Ukochane festiwale. Idź sobie tutaj. Idź sobie, idź sobie. Ty w sumie mogłabyś w sumie coś zjeść. Wiesz, kup sobie jedzenie. No, najpierw przekąsi coś. <laughs> Nie. Psa nam zabrali, ej. Charlie, no jak źle traktowany, no. O, no dobra, no nieważne, jakby nieważne. O, i mamy kolejny regularny występ, słuchajcie, w niedzielki. Czy my nie mieliśmy już go regularnego? <laughs> Wydawało mi się, że był, no ale dobra, okej. Jaką ona tutaj ma interakcję, wyrodna matka, zaniedbywanie zwierzaków. <laughs> A patrzcie, gdzie my mamy ten występ, kurde blaszki. Nie tu. <laughs> Nie tam. O tutaj. O jacie. Możemy już się tu wybrać? No idźmy tam już. Ale tu... Wow! Wow! Tutaj jeszcze chyba nie mieliśmy występu, tak mi się wydaje. No ale Kyla, pośpiewaj. Ciekawe, czy będziesz ładnie śpiewała.
Bunitate.
Chyba tak. Chyba to jest ładnie. <laughs> Dobra, pośpiewaj sobie troszeczkę, pośpiewaj, bo o 17:30 dopiero mamy. O, chcesz mieć awans, to będziesz miała, także możemy ci ten. A tutaj się rozśpiewaj. No. Powiem wam, że ciekawy jest ten lokal. Ciekawy jest ten lokal naprawdę. Ty jeszcze nie występujesz, to dopiero o 17:30.
Arveldurf?
I co, już będziesz zaczynała? Bo ja nie wiem. Bo ja nie wiem. No, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Czy już czas? Patrzcie, nawet jacyś ludzie przyszli, jacyś simowie się kręcą, więc chyba nie jest źle. Dobra, ale możesz coś tam już sobie śpiewać, jakiś swój support własny. Trochę tych simów tu gra. Słuchajcie, trochę tych simów tutaj, znaczy gra. Słucha, słucha, także słuchajcie, impreza jest niezła. No i mamy to, słuchajcie. Tytuł Supergwiazda. O, 2400 tygodniowo, 7300 za występ. Oh my gosh. Oh my gosh, to jest hajs, co? 9. poziom. I co byś chciała? Dać profesjonalny występ. O jest. Dobra, słuchajcie, w takim razie na pewno będzie jeszcze jeden odcinek. <laughs> Tak, dosiądziemy, osiągniemy. Osiągniemy ten w końcu, słuchajcie, ten... O, patrzcie, już tutaj możemy tutaj, chodź tutaj, podejmij, aha, weź udział. Jest już tutaj ta pani, którą możemy prosić o ten taki występ, ale może tutaj sobie...
A, mamy już tutaj występ, a tutaj nie możemy jej poprosić? Jeszcze widocznie teraz nie możemy. Chodź sobie zjesz, jak jesteś. Wykup majątek. O, możemy... Zbieraj pieniądze. O, tak, bo my jesteśmy właścicielem tego lokalu. Sama zjedz sobie coś tam ten. O, i ten 304 zarobił. No kurczę, już możemy, słuchajcie, tutaj wystąpić w tym największym lokalu, o którym wam zawsze mówiłam. Więc tak, w kolejnym odcinku będziemy już mieli 10. poziom i sobie zrobimy tam występik, bo jednak... O, i też dostał awans. Chciałabym wam to pokazać po prostu. Sama widziałam to raz, kiedy właśnie jeszcze sobie tam, wiecie, sama pogrywałam, także no. Także chciałabym wam to
Goa.
pokazać. Wykonamy zlecenie, tak jest.
Sobidan Chibaru.
Też i sama przy okazji zobaczyć, <laughs> więc w kolejnym odcinku sobie to ogarniemy.
Variabadadran.
Ty wracasz do domu, a ty idziesz sobie jeść. Okej. Dobra, słuchajcie. Także będziemy sobie powoli kończyć ten odcinek. Ja patrzę, że to jeszcze jakieś prezenty są, więc patrzę, że ktoś tam pamięta, ktoś tam wysyła te prezenty, więc przyjmujemy, słuchajcie. O, cymbałki. Może się nam przydadzą, może nie, nie wiadomo. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Przypominam, że możecie mnie zapraszać. Ja akceptuję wszystkie osóbki, słuchajcie, przyjmuję do znajomych, więc będziemy sobie wysyłać takie prezenciki. Już teraz znowu. Ciekawe, do kogo trafi ten prezent. <laughs> Trafił do... O, 1000! Do Kylie, jak widzisz. Zołza, czyli Aga nasza. Dobra. Wklejamy. Cyk. Od Ingusi przyjmie... O, łóżeczko, patrzcie, jakieś takie dziwnie takie prezenty dla tych dzieciaczków. Ja nie wiem, ja nie wiem. Relaksujący pakiet. Od Wojtka tutaj ten, dobra. Wójciak Piotrek, jaki Wojtek. Dobra, przyjmujemy. Tak jest, proszę bardzo. O, luksusowy może, co? To już będzie czwarty, tak? Czwarty. I kogo my tu jeszcze mamy? Pozdrowienia z zimowego Sunset Valley od Pauliny, łowczyni duchów. O, a ja też kiedyś grałam jako łowca duchów w The Sims 3, też fajna, fajna kariera. Dobra, pozdrawiamy, proszę bardzo, okej. No i dobra, także jak seria będzie z The Sims 3, także prezenty dalej do nas wrócą, wysyłanie tych prezentów, dlatego też śmiało zapraszajcie do znajomych, a ja już się teraz z wami żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie, łapkę w górę kliknijcie, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!